Właśnie kończy się papieski marsz w Warszawie. Wzięło w nim udział pewnie kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy osób. Szkoda tylko, że był to marsz mało konfrontacyjny, bo Pan Jezus przecież mówił, że nie sądźcie, że przyniosłem pokój między ludzi. A tutaj tak bardzo pokojowo szliśmy, dość mało transparentów. Uważam, że formuła powinna być bardziej konfrontacyjna. Natomiast widać, jak jest ogromne zaangażowanie Polaków w pamięć o Janie Pawle II. Miejmy nadzieję, że to będzie pamięć, która nie będzie ograniczona do kremówek. Nie będzie papież redukowany do kremówek, tylko będzie to papież, będzie to pamięć o jego nauczaniu, o tym, że Jan Paweł II był papieżem, który na przykład był przeciwny aborcji. Przecież nauczał, że każdy naród, który zabija swoje dzieci, jest narodem bez przyszłości. O tym nie chcą pamiętać nasi politycy, którzy w parlamencie głosują za aborcją, a potem 2 dni później machają portretami papieża. I ja bym bardzo apelował o to, żebyśmy pamiętali o nauczaniu Jana Pawła II, a nie o kremówkach. Bardzo dziękuję. Jan Bodakowski.